Coś wam pokażę. Liczy się pierwsze skojarzenie. <laughs> Zbioróweczka. Ruszam, słuchajcie, na zbiorówkę. Cieszę się na maksa, bo spotkam się z kolegami. Będzie Robert, będzie wielu też innych kolegów. No i generalnie, słuchajcie, dzisiaj bażanty. Bażanty, chyba zające. Zobaczymy, co tam będzie na odprawie. Silnik czwórka, 36 gram. A, jeszcze jedna ważna rzecz. Ważna rzecz. Bo prawdopodobnie jest to ostatni film przed Nowym Rokiem. No i nie ukrywam, że gdzieś tam moim pragnieniem, no ale no nie będę jakoś tam szlochał, jak się nie spełni. Natomiast jakimś tam moim pragnieniem były dwie rzeczy. Po pierwsze, to żebyśmy dobili do 1000 subskrypcji. I wiem, że większość z Was, która ogląda te filmy, to są osoby bez subskrypcji, albo niezalogowane na YouTubie, albo no po prostu takie, które nie chcą subskrybować. No więc proszę o tą subskrypcję, jeśli jest taka opcja. Was to nic nie kosztuje, a mi dużo pomoże. Zachęcam do subskrypcji. I druga rzecz, słuchajcie, to na BuyCoffee tu, łamane przez Marcin Janasz, możecie mnie wspomóc jakimś małym datkiem, kupić mi kawkę, bo zbieram na zewnętrzne mikrofony, takie pchełki do radia, do tych audycji, które też są w radiu. Słuchajcie, radio Niepokalanów w większości pracują w nim hobbyści. Wiecie, co to znaczy. Naprawdę brakuje już niewiele. Po tych dwóch filmach, słuchajcie, wpłynęło prawie 1900 zł, coś takiego. Więc brakuje mi tak naprawdę jeszcze około 500. No i tyle, no proszę, okres świąteczny jest, może poruszę <laughs> kogoś teraz do jakiegoś małego wydatku. Bardzo już Wam z góry dziękuję za każdą wpłatę i to jest w ogóle niesamowite, co się dzieje. Słuchajcie, to jest niesamowite, niesamowite. Ale mam też takie poczucie, że nie ma przypadków. Że, wiecie, martwiłem się, pamiętacie te odcinki, kiedy się martwiłem, czy rozdzielać ten kanał na ewangelizacyjny, na myśliwski. Poszedłem się o to modlić, a Bóg mówi, nie rozdzielać. Lepiej, żeby jeden człowiek umarł za naród. Takie słowo dostałem.
Oh my God.
No to nie rozdzielam. I okazuje się, że z was, kochani odbiorcy i subskrybenci, kształtuje się naprawdę taka wyjątkowa społeczność, która jest społecznością wierzącą i No, taką, której myślistwo nie przeszkadza. Także wspólnie, naprawdę wspólnie, ponieważ te wasze subskrypcje, te wasze lajki, te wasze komentarze w ogóle niesamowite te komentarze są, niektóre polecam poczytać. Niektóre bardzo długie, wnikliwe analizy tych filmów moich. W ogóle za nie mega dziękuję, no bo nemrodem się nie czuję. Sprawia mi wielką radość czytanie tych komentarzy, odpowiadanie wam choćby na to nasze niezwykłe pozdrowienie myśliwskie Daszbur. I tym pozdrowieniem, słuchajcie, teraz was pozdrawiam i pędzę na zbiorówkę. Daszbur! Halo, halo, cześć Robercik, na antenie jesteś.
<clears throat> Cześć, witam, witam wszystkich.
Cześć, cześć.
Spakowany, jadę tak. Jadę z Mariuszem właśnie, jedziemy.
A, proszę bardzo, to Mariusz też może słuchaczy pozdrowić.
No, jednym samochodem. No, jakby słyszał, to by pozdrowił, no siedzi obok, także pozdrawiam słuchaczy. Pozdrawiam słuchaczy, tak. <laughs> No, jedziesz daleko masz?
Pozdrawiam, dobra. Słuchaj,
No.
no ja do Bolimowa wjeżdżam, także niedaleko.
A, to pół minut. No, to my tam ze 40 minut.
Mam nadzieję, że będę... No, nie no co ty, szybciej, pół godziny jestem. No dobra, idźcie, idźcie. Wejdziemy na stanowiska w pierwszym pędzeniu. Jest jeden kolega, tam drugi, tu trzeci, czwarty. Rozstawili nas. No i zaczynamy. Co tam kolego? Co tam kolego wyszło?
Z czego?
No coś ci wyszło?
Tak, kaczki.
Strzelałeś? A i co?
Nie trafiłem. <laughs> Przyjacielu, nie trafiłem.
<laughs> Jak to się mówi, jedna paczka, jedna kaczka. To tam ci jeszcze trochę zostało.
Tak jest.
Chodź, idziemy, tak? Idziemy do przodu.
Idziemy.
A słuchaj, a ty polowałeś z tym, z profesorem Szyszko?
Nie, nie za mojej kadencji.
Aha. Czyli jak już...
Widziałem, ale nie polowałem.
Aha. Znaczy widziałeś, w sensie był na polowaniach, ale ty nie polowałeś jeszcze wtedy.
Tak, tak, ale jeszcze nie.
Ty, jaka tu ziemia ładna.
No, piękna.
Piękna, brązowa.
Nie, tu ślady tych obuwia.
A selekcjonera masz?
To oczywiście?
Aha, i co, jakiś byczek już na rozkładzie?
Nie, jeszcze nie.
Aha, łania?
Też nie, z jeleniowatych nic.
Aha.
W przyszłości.
No proszę bardzo. I mówią o tych właśnie myśliwych, że to tacy zabójcy. A tu proszę bardzo, kolega kilka lat poluje i oszczędza.
Nie. Oczywiście.
A przed chwilą miałem wywiad właśnie też z prezesem sądu łowieckiego i powiedział też, że przez 29 lat nie strzelił żadnego byka, bo po prostu nie było... Ty, idziemy tędy może tu?
Tak, tak. Tak, nie miał potrzeby, wolę popatrzeć.
Bo nie było... No wolał popatrzeć, no właśnie.
Tak jest, nie wszystko trzeba strzelić widzieć, tak?
No właśnie. Tu się chyba przejdzie, to... O kurna, uważaj, uważaj, bo błoto. A z dzików?
No dzika strzeliła, ale nie w tym kole.
Aha. A tak co?
Pod Garwolinem <laughs> akurat, no.
O, proszę bardzo, moje rodzinne strony. No, a teraz już będziecie w parze jeździć, tak?
To, no oczywiście.
Bo małżonka Dianą w klubie Dian już z Urszulą.
Pewnie. Oczywiście. Tak, z Urszulą.
Urszula medal teraz dostała na Wigilię.
Tak, słyszałem. Bardzo dobrze, niech promują myślistwo, tak? A nie tylko nienawiść w stosunku do nas, nie?
Dokładnie. I zobaczcie Państwo, sobie idziemy spacerkiem, idę sobie, pogoda fajna, z doświadczonym myśliwym.
Pogoda fajna, tak?
Gawędzimy. Gawędzimy. Strzały jakieś padły, no nie nagrałem akurat. Kaczki się podniosły, poderwały i tam koledzy próbowali wcelować, no ale chyba za wysoko. Wyskoczył pomiędzy nami, a tutaj Romkiem, kolegą zając, ale na zające dzisiaj nie strzelamy, więc
Musieliśmy odpuścić.
musieliśmy odpuścić, no chociaż blisko był skubany.
Tak.
No a teraz idziemy do reszty całej i zobaczymy, jakie plany dalej.
Było taka
Ojejku, jaki piesio, jaki piesio, ładny.
Prosiła się.
Och, och. No dobrze, ustawiliśmy się na stanowiskach. Drugie pędzenie. Ruszyła naganka. Strzelamy, słuchajcie, tylko do wychodzących z miotu. Tylko do wychodzących z miotu. Więc mogę walić tu, mogę walić tu. Nie strzelamy na chałupy, czyli generalnie tu i tu. Słoneczko piękne, pogoda śliczna, wiaterek. Słuchajcie, bajkowo. Bajkowo. Naganka z psami ruszyła, idą we czwórkę. Nie wiem, czy to widać, idą we czwórkę na nas.
A co ważne, zobaczcie. Zabezpieczony, odbezpieczony do przodu. I tu mogę sobie wybierać, którą lufą najpierw strzelam. Jak zamek jest w pozycji na odbezpieczony na lewo, najpierw strzela górna, na prawo najpierw strzela dolna. Więc walę z dolnej i odbezpieczam broń. I czekam. Słychać nagankę. Kto dobrze słyszał, to słychać tutaj łowczego, bo łowczy dzisiaj idzie w nagance z lirą, którą znacie z poprzedniego odcinka. No ale już naganka nas mija i nic się nie wydarza. Także szanse na strzelenie czegokolwiek w tym pędzeniu chyba spadają właśnie do zera. No, pędzenie idzie tak. Tu gdzieś stanie siódemka. Kawałek dalej ja. Oddałem znak koledze. Jeden i drugi potwierdzili, że mnie widzą, więc ładuję, odbezpieczam i czekam. Też strzelamy na wychodzące. Pogoda piękna. Okoliczności przyrody również. No stoję akurat przy drzewie, ale to może akurat dobrze. Zobaczymy, jak te bażanty będą lecieć. Generalnie wiatr jest taki. A więc raczej będą szły w tamtą stronę. No, zobaczymy.
Jeden poszedł, tak jak mówiłem, ale minął wszystkich minął, poszedł wysoko. Nikt nie trafił. Dużo strzałów, jeden bażant. <clears throat> Ten drugi będzie się bał już. <laughs> Kura. Już naganka blisko nas. Jak na razie to wszystkie idą z wiatrem. Na Robercika akurat. Ja jestem po drugiej stronie, Roberta słyszę gdzieś tam. W nagance idzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć osób. Sześć osób. O! Koniec pędzenia. O, dzik poszedł. A, ładny dziczek. Biegnie tam. Nie widać go pewnie w tej kamerze. Idzie tutaj na prawo. Piąte pędzenie.
Patryk, a w którym momencie można strzelać?
Jak teraz jestem ja, zobaczysz drugą osobę, możesz strzelać.
Jestem ojcem tego sukcesu, bo go podniosłem.
Tak?
Z Nixonem. A gdzie on siedział? Tutaj bardziej. Nie, tam na rogu mi siedział. Nixon zapal jakiś trop, myślałem, że bażant. On tak siedzi, go podnosi, wiesz, pod nogami i pierdoli.
Aha, aha. No.
Ja zaraz się nim
Ja niestety wyłączyłem nagrywanie, a bym go dobrze nagrał, kurde.
Dobrze strzelił. Tak?
No, bo akurat tutaj stałem bliziutko.
A gdzie, w którym miejscu on wyszedł?
On wyszedł tu.
Bo...
Koniec. Postrzelałem, nic nie trafiłem. Ale było fajnie.
To zaraz zrobimy, panie. A to zaraz. Koledzy, ustawcie się proszę, myśliwi na tą stronę.
Uskuteczniam podchód na sarnę. Świeżutkie to jest, nie? To było, no.
Nie głosi. Ale ładnie szedł, nie?
Ładnie, bardzo.
Tylko miał mnóstwo farby. Dobry piesek, dobry piesek. Gratuluję.
Gratuluję, dobry pies, stary.
Powątpiewaliśmy w to, nie? Ale
Kurde, ale masz rozwalony policzek, stary.
bardzo dobry. Okrzyk radości. Znaleziony zwierz.
Głosisz teraz, Nemro, głosisz.
Teraz głosi?
Chrzest przeżyła.
Nemrosiad. Dobra.